Hejka i wszystkim, witam was z powrotem na moim kanale, na kolejnym vlogu. Dzisiaj już jest piąty... Dzisiaj już jest piąty dzień. Wow, jutro są Mikołajki, ale jestem trochę już spóźniona, a więc zaczynajmy szybko z kalendarzami, bo jeszcze muszę się iść ubierać. Ale zaczynamy tak jak zawsze z kalendarzem od Elfa. I piąty, kto pomaga e, Mikołajowi robić e, prezenty. No i to będzie Elfik. A Elfik jest... Czemu ja nigdy nic nie widzę? Hmm. O, elf jest tutaj. Na pół. Teraz otwieramy. U. Nigdy nie umiem otworzyć tego kalendarza, no ale to... To tak. Dobra, otwieram, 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 otwieram. Jest! Okej. Mamy. Dobra, tutaj jest kolejne kółeczko. Go teraz nie będę wyciągać, bo jest trudno wyciąganie, mam tyle czasu. Um, następny to jest ten z Lidla. I piąteczka jest... O, tutaj. Czwórka wczoraj była, nie? Tak, okej. Tutaj jest piąteczka. I mamy o taką czekoladkę. To jest czekoladka Creamy Nougat, no, nougat? Nie wiem, jak to się mówi. Ale nawet nie wiem, jak to jest po polsku, więc no. <laughs> Następny to Aero. I piąteczka jest tutaj. I dzisiaj mamy Aero pralinkowe. Tutaj w ogóle coś... A nie, to piszę Aero, okej. Następny kalendarz to kalendarz Reese's. Piąteczka jest o tutaj. I dzisiaj mamy e, chyba zwykłe Reese's, tak? Pier- chyba pierwszy raz zwykłe jest. Okej. Okay. Następny kalendarz to ten, który <laughs> tutaj mi się wczoraj to okienko potargało. Ale piąteczka to... O, dzisiaj mamy taki duży. Zobaczymy, co to jest. Uuu! Mamy Bath Bomb choineczka. Czyli takie coś, co fizuje w... w wannie. Dobra. I piąteczka na kalendarzu Bella. O, coś mi się tutaj otworzyło. O, o. Dobra. Piąteczka jest...
O, gdzieś tutaj, o tutaj jest. Dobra, otwieramy. I uuu, dzisiaj mamy... O, w ogóle tutaj coś pisze w tych okieneczkach. O, jest po prostu takie um, powiedzenie, wiecie, jak na tymbarkach są takie wiadomości, to tutaj właśnie też jest. Dobra, i piąteczka y, w tym kalendarzu to jest kremowy żel pod prysznic o zapachu figi z masłem shea. Wow! <laughs> Zobaczymy, jak pachnie. O wow, bardzo ładnie. Okej, to mam... E, jak to było? Kremowy żel pod prysznic. Fajne. I fajne w ogóle są rozmiary w tym kalendarzu, bo są całkiem duże. Okej. E, to wszystko na kalendarze. E, dzisiaj to, wszystko, to są jakby wszystkie prezenty i idę się szykować do szkoły.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go.
Okej, właśnie jesteśmy w pierwszej klasy.
No one cares about being a.
Hold on, my camera's kind of dirty. Okej, właśnie jesteśmy na pierwszej klasy i pan zapomniał kluczy, a więc teraz czekamy.
You like jazz? Oh yeah, yeah, yeah. I remember now.
Do you wanna say hi?
Amy, do you like jazz?
Do you wanna say hi?
Do you like jazz?
Cześć, cześć, cześć. Cześć. Nathan, this is for YouTube, stop!
Yeah.
Okej, a więc właśnie czekamy na pierwszą klasę.
Now you have to hand to a pro YouTuber coming on the scene.
Jest, jest bardzo zimno, a więc um, zaraz zamarznę.
Three years. I have zero subscribers.
Kochani, ja właśnie wyszłam ze szkoły, bo Jezu, prawie się poślizgnęłam na podłodze. Ale właśnie wyszłam ze szkoły, bo mam dentystę. A akurat ja mam tak szkołę, że jest obok mojego ortodonty. I teraz jest dziesiąta trzydzieści, a ja wyszłam. Za dziesięć minut mam appointment. <laughs> Dobra, już to jest ulica. I właśnie idę do dentysty, bo coś mi musi naprawić. Nie, że naprawić, pewnie po prostu um, docisnąć aparat. A potem wróca, wracam. Wyszłam z klasy S P H E i ogólnie trochę się stresuję. Nie to, że się stresuję, denerwuję się, ja nie wiem. Po, nie, po prostu tak dziwnie się czuję, że wychodzę ze szkoły i potem wracam. Bo dosłownie po appointment swoim wracam z powrotem do matmy. A więc no. Ale idę do dentysty i zobaczymy się tam. Właśnie przed chwilą zobaczyłam moją koleżankę, bo też wyszła ze szkoły, poszła do domu, bo jest chora. A ja no niestety nie idę do domu, tylko do dentysty. I u, <laughs> to było głośno. W ogóle jest trochę zimno. Jest trochę bardzo zimno. Jeszcze mam dziesięć minut, to już tutaj jestem. No musiała siedzieć i się nudzić. Dobra, czekajcie, wchodzimy. Numer pięć. Mam nadzieję, że nie będzie kolejki. Jak będzie kolejka, to Okej, jestem. Dobra, idę na górę. Się jakby zamelduję. Nie wiem, czy tak się mówi, ale idę powiedzieć, że jestem. Może szybciej wejdę. <laughs> Jeszcze nie wiem dosłownie, co mi będzie dentysta robić. No ale zobaczymy. <laughs> Mam nadzieję, że nie wrócę do szkoły i z bólem, bo mam Doritosy na lunch. <laughs> A no chcę je zjeść. A jak nie będą bolały zęby, to nie będę mogła. No ale dobra. Jestem na górze. <laughs> Zobaczymy, co, co, co tutaj, co tutaj pan zrobi. <laughs>
It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start.
Okej, ja właśnie wracam do szkoły, jest jedenasta czterdzieści pięć, a więc mój pan ma lekkie, w sensie, że ja mam lekkie opóźnienie, bo mój dentysta miał lekkie opóźnienie, przez to, że reperowali komuś innemu aparat, a potem ja weszłam i w ogóle e, zamiast e, mi po prostu zmienić gumki, to ściągał mi em, aparat. Niektóre, w sensie, że niektóre miejsca aparatu i zakładał jeszcze raz i w ogóle klej mnie <laughs> poparzył na twarzy i też założyłem i takie coś, co tu wystaje, no to teraz mam zakładać gumki. E, no ale nie miałam breaka, a więc jestem głodna i nie miałam kiedy zjeść i dopiero będę miała jedzenie za godzinę. Mam nadzieję, że wytrzymam. I miałam wrócić w połowie matmy, a już minęła matma, mały lunch i biznes. I teraz idę na biznes, mam dwa razy biznes. Um, w sensie, że mam dwie klasy biznesu. Um, no. Ogólnie to trochę bolało. Trochę bardzo, ale przeżyłam. Jest okej. Um, <laughs> no i tylko teraz trochę boli, ale, ale nie jest źle. Jest, jest spoko. Dobra, idę do szkoły.
Take a look at the five and ten, it's glistening once again, with candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot.
Um, ogólnie jestem już w domu i bardzo mnie bolą zęby, bardzo mnie boli dosłownie moja cała buzia i tak dziwnie mówię. W ogóle ten haczyk mi tutaj strasznie przeszkadza, bo cały czas mi łapie usta i jakoś dziwnie mi się mówi. Nie biorę Nurofenu, bo nie boli mnie aż tak, ale jednak czuć ten ból i przez to też mnie trochę boli głowa, no ale zaraz idę się wykąpać i zacznę lekcję. Um, Ale bo głośno mówię. Mamo! Cii, nagrywam! A to przepraszam. <laughs> Jest okej. Um, <laughs> no, um, w ogóle wczoraj wam zapomniałam powiedzieć, że dostałam rezultaty z dwóch testów. Z historii dostałam dziewięćdziesiąt jeden procent, a z geografii osiemdziesiąt sześć procent, a więc mam dwa A, czyli dwie szóstki. Jakby, po, po, chyba tak w Polsce, że jest jedynki do szóstki, to dostałam dwie szóstki. Z matmy dostałam jakby piątkę, bo dostałam B. A więc no, jestem się bardzo dumna i czekam na więcej rezultatów. Teraz chyba sobie zrobię maseczkę i potem się pójdę wykąpać, zobaczymy. Zobaczymy. <laughs> Okej, ogólnie to teraz sobie zrobiłam tą maseczkę z Balea. E, pachnie tak jak ten olejek, czyli tak e, bardzo gingerbreadowo. <laughs> Tak świątecznie, dokładnie. Em, na początku jak ją nałożyłam, zaczęła mnie szczypać, a już przeszło, a więc mam nadzieję... Ło, zapomniałam, że miałam maseczkę. A więc mam nadzieję, że jest okej. Ogólnie em, w dotyku jest taka kremowa, dosłownie jakbym dużo kremu miała na twarzy. Um, przypomina mi bardzo taką kiedy maseczkę, jak kiedyś sobie robiłam z drożdży. Um, co to tak dziwnie mi się tutaj <laughs> nałożyło? E, właśnie, przypomina mi tą maseczkę taką drożdżową, ale bardzo ładnie pachnie i zobaczymy, jak e, twarz będzie wyglądać po umyciu twarzy. <laughs> Okej, wszyscy, ja em, właśnie zmyłam maseczkę, się wykąpałam i skóra faktycznie jest bardzo taka wygładzona, taka miękka, taka milusia. E, a więc e, efekty są spoko. E, są sa-, satis-, są satisfying w sumie. E, <laughs> em, I co, i wykąpałam się i skończyłam teraz lekcję i idę tylko się umyć, już się kładę spać i idę edytować i idę spać, bo jestem trochę zmęczona. Też wzięłam Nurofen, bo mnie strasznie bolały zęby. Więc no, em, ogólnie jest e, wszystko spoko, po prostu zawsze tak mam. Em, o, o, za trzydzieści sekund mi padnie bateria. O, o. Zawsze tak mam po dentyście, że właśnie mnie boli, a więc to jest normalne, już się przyzwyczaiłam w sumie do bólu, można <laughs> powiedzieć. Em, czy podłączyłam? Podłączyłam, okej. Em, i to chyba wszystko już na ten e, filmik. Jutro są Mikołajki, a więc jestem e, dość podekscytowana. Jutro też jest piątek, a więc fajnie to wszystko wypadło. Em, I co? I mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić dużej łapki w górę. O, nie zapomnijcie subskrybować i komentować. I do jutra. Buziaczki. Mua. Pa, pa! <laughs>
For your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. And stay positive.